Witam bardzo serdecznie na kanale Uporządkowana. Zapraszam na drugą część filmiku z organizacji Fundacji dla Kotów. Miłego oglądania. W pierwszej kolejności zajęłam się takim kącikiem, nazwijmy to pralnią. Wszystko wyjęłam, wszystkie rzeczy, które niepotrzebne tam są, wyniosłam na swoje miejsce.
This time I get you mad. Oh, don't need apologies enough for this. I'm
Niestety nie udało mi się odsunąć tej pralki, ponieważ ona była tak przymocowana, że generalnie nie chciałam tam niczego ruszać, żeby nie naruszyć, bo słyszałam, że coś tam w niej może przeciekać. Jedynie przesunęłam ją troszkę do tyłu i jak sami możecie zobaczyć, tutaj no, dość spora ilość takiego brudu wyszła. Ja też nagrywałam <laughs> tutaj filmik od razu na TikToka, dlatego niestety nie zrobiłam zbliżenia Wam aparatem. Jeśli naprawdę chcecie zobaczyć zbliżenie, no to na TikToku moim jest. Ale żeby ułatwić sobie zmycie tego brudu, popsikałam płynem do naczyń i zostawiłam na chwilę, żeby ten brud, brud po prostu zmiękł.
wonder how I managed to get so lost in your eyes. It's like you're made of something pure
I jak widzicie, bez najmniejszego problemu wszystko schodzi.
that you are with me. Oh, don't need apologies enough for this. I'm burning for you.
I tak prezentuje się po. Jestem bardzo zadowolona i z tego co wiem, to naprawdę wszyscy pilnują, żeby niczego niepotrzebnego tam nie wrzucać. To jest takie pomieszczenie, łazienka z toaletą. Chciałam trochę lepiej to zorganizować, niestety nie miałam za dużego pola do popisu, ponieważ tak naprawdę to jest izolatka, więc generalnie wszystkie rzeczy dla kotów muszą tam zostać. Ale zależy, zależało mi na tym, żeby te środki czystości, które widzieliście przed chwilą, schować tutaj właśnie do tej szafki pod umywalką, bo ona po prostu stała pusta. A też to są środki, których dziewczyny nie używają jakoś na co dzień, więc absolutnie nie muszą zajmować tam miejsca.
You're lighter than the sunlight, lighter than the sun. You're lighter than the sunlight. Can't get enough of the weekend. I wanna seize the night like I can't let go. Can't get enough of the weekend. Don't wanna ever get lost to the sun. Oh no. We can't get enough of the weekend. We wanna seize the night like we can't let go.
Can't get enough of the weekend. Don't wanna ever get lost to the sun, no, no. Let me feel your love again. 'Cause I've been running round in circles, screaming out your name.
I tutaj bardzo mi zależało na tym, żeby tę toaletę dać wreszcie do użytku, ponieważ jest jedna, ale jest tak jakby na samym końcu fundacji, więc trzeba przejść przez wszystkie pokoje. Czasami jest to dość uciążliwe, a tutaj jest tak naprawdę powiedzmy pod nosem i szkoda, żeby była niewykorzystana. I też od razu Wam powiem, że akurat miałam szczęście, że podczas tych moich porządków nie było żadnego kota, który musiał być w tej izolatce, więc miałam do, dość dużą swobodę w poruszaniu się po tych pomieszczeniach.
Oh, I wanna be with you. Oh, I wanna be with you. Let me be that someone who can hold your hand. I don't even know if you can understand how you make me feel. I got you in my head.
Zostały zakupione takie pojemniki, które z- będą specjalnie przeznaczone na karmę. Chodzi po prostu o to, żeby to wszystko było w takich w miarę szczelnych pojemnikach, ponieważ no wiecie, to są koty i nie powiemy kotom, nie możecie na przykład sikać na to, więc żeby to też nie było takie nieprzyjemne potem brać na przykład jakiś, nie wiem, puszkę czy jakiś worek z karmą i wiecie, no jakby to było osikane, no takie średnie. Dlatego tutaj wszystko jest zamknięte, nawet jeśli obsikają te pojemniki, no to łatwiej jest po prostu przetrzeć taki pojemnik niż przecierać, nie wiem, wszystkie puszki czy każdą karmę osobno.
Let me feel your love again.
Jak widzicie, ogromna różnica, swobodny dostęp, także z tego powodu jestem naprawdę bardzo zadowolona. Tutaj no niestety musiały zostać niektóre rzeczy, nie dało się, nie było takiej możliwości, żeby gdziekolwiek indziej je wynieść.
Be with you. Oh, I wanna be with you. Let me be that someone who can hold your hand. I don't even know if you can understand how you make
I po to, żeby koty też nie miały takiej ochoty na korzystanie z tych pojemników do siusiania, to położyło się kocyki, żeby to były dla nich takie ala legowiska. I to są kolejne pomieszczenia, to są już takie typowo pomieszczenia tylko i wyłącznie dla kotów. I tutaj nie było już tyle pracy jak w tych wcześniejszych, ale no jak sami możecie zobaczyć, są szafy. W szafach są zazwyczaj takie różne rzeczy, które pomagają paniom utrzymać, czy tam paniom, dziewczynom, yy, Porządek, czyli kocyki, ręczniki na wymianę, jest tego dość sporo i bardzo ciężko jest zorganizować to, ponieważ jak sami możecie zobaczyć, niektóre te szafy nie mają półek, więc to jest takie, leży to wszystko jedno na drugim. Może kiedyś tam będą dorobione półki, ale na, na tą chwilę no niestety nie ma, więc trzeba było sobie poradzić z tym, co jest. I bardzo zależało mi, żeby w każdym tym pomieszczeniu były, była półka ze środkami czystości, a druga z karmą, ponieważ bardzo ciężko jest przechodzić z tego jednego pomieszczenia do drugiego, ponieważ generalnie powiem Wam tak, ja nie wiem, na jakich zasadach to działa, że te koty nie mogą się mieszać w tych poszczególnych pomieszczeniach, więc naprawdę jeśli ktoś idzie i ma obładowane obie ręce, jeszcze ma otworzyć drzwi i pilnować, żeby żaden kociak nie przycisnął mu się, to jest naprawdę bardzo ciężkie. Dlatego, żeby ułatwić pracę tym osobom, to jest najłatwiej właśnie, żeby w każdym pomieszczeniu były środki czystości, była karma w puszkach, jak również będą pojemniki na suchą karmę. W zasadzie potem to tylko od czasu do czasu trzeba będzie dołożyć tej, tego jedzenia, ale to nie będzie już, że codziennie.
Caught in the memories and captured in the highlights. Just keep on wasting. Glass after glass, I keep hoping you'll
I tutaj też nie starałam się, żeby to było jakoś tak super poukładane, ponieważ to jest tak często wykorzystywane, że tak naprawdę musiałby ktoś być tylko i wyłącznie od tego, żeby tam ładnie wszystko układać. To się kompletnie mija z celem i też szkoda byłoby też mojego czasu, żeby to było takie naprawdę super poukładane.
come. For you, I do it all night. You're my only lifeline.
To jest kolejne pomieszczenie. Tutaj jak widzicie ono jest troszkę mniejsze, ale również ma dwie szafy. I jedna szafa była właśnie ta, do której teraz podchodzę, to jest taka szafa przeznaczona na fanty. Wiem, że czasami właśnie fundacja robiła różnego rodzaju takie kiermasze, bazarki, o przepraszam, to się nazywało bazarek, gdzie można było wylicytować jakieś rzeczy i te rzeczy właśnie były w tej jednej szafie. One były jeszcze również w innych pomieszczeniach, ale chciałam zrobić, żeby były tylko i wyłącznie w jednym miejscu, a że większość właśnie była w tej szafie, to stwierdziłam, że już najlepiej wszystko przenieść po prostu tutaj.
Keep on trying. Glass after glass, I keep hoping you'll come around. Drowning our fights and what whatever can be found. 'Cause I've given in to My demons lately, you know, might be easier just to let it go. Cut the cable short and the
I jedna szafka, jedna półka została właśnie przeznaczona na karmę.
for you I do it all night. You're my only lifeline. Talk to me, baby. I've been waiting for a lifetime. Just keep on fading in all these photos, caught in the memories and captured in the light.
Tu miałam pomocników, <laughs> jak zwykle.
Might be easier just to let it go. Cut the cable short.
I tutaj na szybko chciałam Wam tylko pokazać, jak wyglądają tak mniej więcej te pomieszczenia typowo dla kotów. Jak Wam wspomniałam, ja tutaj nie mam za dużo do organizacji, po prostu nie ma nawet tych miejsc na przechowywanie. W pierwszej części wspomniałam Wam o takim regale, na który czekam. No niestety nie udało się, żeby doszedł, więc nie jestem w stanie Wam pokazać. Także bardzo mi przykro z tego powodu, no ale mam nadzieję, że i tak filmik Wam się choć trochę przynajmniej spodobał. Tu jest kolejna izolatka, to jest właśnie ta toaleta, toaleta, o której Wam wspominałam wcześniej. Tu jest pomieszczenie, w której nie ma kompletnie żadnej szafy i pomieszczenie takie małe dla takich najmłodszych kotów. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do następnego razu. Trzymajcie się, pa pa.
Hope you're fine and got time.